Robert Lewandowski, Przegląd Samorządowy. Witam Państwa. Dziś naszym gościem jest prezydent Leszna, pan Łukasz Borowiak. Dzień dobry.
Dzień dobry, panie redaktorze.
Nie ma podstaw prawnych, aby pobierać opłaty za parkowanie w soboty. Tak orzekł niedawno Wojewódzki Sąd Administracyjny w Poznaniu. Sprawa co prawda dotyczy Kępna, ale też niektóre inne samorządy zastanawiają się przed Gniezno, czy nie zrezygnować z pobierania opłat. A jak będzie w Lesznie?
Analizujemy ten temat. Na pewno czekamy na uzasadnienie tego wyroku i uprawomocnienie się tego wyroku. Natomiast nie ukrywam, że Miejski Zarząd Dróg Inwestycji analizuje kwestię parkowania w sobotę. Ja mogę powiedzieć wprost, podjąłbym decyzję, aby w sobotę ewentualnie te miejsca parkingowe były bezpłatne. To nie są jakieś duże wpływy, ogromne, natomiast największym problemem, panie redaktorze,
Podobno koszty będą, tak? Zmiany.
koszty techniczne zmian, czyli zmiana tablic informacyjnych, parkomatów, zmiana oprogramowania czy funkcji oprogramowania w urządzeniach technicznych.
Ale cóż, no jak będzie trzeba wydać, no to trzeba będzie.
Ja wychodzę z takiego założenia, że czekamy na konkrety, jeżeli i uprawomocnienie się.
I uprawomocnienie się wyroku.
Jeżeli tak, no to oczywiście podejmiemy odpowiednie działania, wydając też określone środki finansowe na, tak jak powiedziałem, kwestie techniczne, natomiast te wpływy nie są aż tak duże, żeby one mocno wpływały na budżet miasta po stronie dochodów.
Są cztery lokalizacje na nowy magistrat, one właściwie się przewijają, ale przypomnijmy, dwie dotyczą terenów miejskich, czyli ulica Norwida, Aleja Krasińskiego. No i jeszcze rozważane są też teren byłej Goplany i Młynów, ale ostatnio usłyszeliśmy, że mają być zlecone analizy prawno-finansowe, dość kosztowne. Dlaczego?
To znaczy, po pierwsze, Urząd Miasta przygotowuje na podstawie pracy naszych urzędników wycenę kosztów remontów, które należy ponieść w Urzędzie Miasta, aby utrzymać te substancje w należytym stanie. Podam przykład ulicy Przemysłowej 10, samego Karasia 15, gdzie należy wykonać niezbędne na przykład prace remontowe i to analizujemy, to przygotowują nasze służby. Z drugiej strony też jesteśmy już na etapie końcówki wyceny poszczególnych nieruchomości, aby mieć informacje i wiedzę, za ile moglibyśmy ewentualnie sprzedać te obiekty, gdybyśmy oczywiście uczestniczyli w tym projekcie. Analizy w formie partnerstwa publiczno-prywatnego są bardzo drogie. Wybraliśmy najtańszą firmę. To są firmy, które specjalizują się w dziedzinie partnerstwa publiczno-prywatnego, ale także potrzebujemy firmy, która pomoże nam znaleźć <clears throat> odpowiednią, jakby to wyrazić, panie redaktorze, ścieżkę z punktu widzenia podatkowego i finansowego.
Ale musimy budować w partnerstwie prywatno-publicznym, czy można na swoim terenie i wtedy ta opcja jakby odpada.
Ale z tych analiz będzie wynikało, jaką znajdziemy najlepszą ścieżkę, tak aby podatnicy mieli wiedzę, pełną wiedzę, że wybraliśmy najbardziej korzystną ofertę. Jeżeli byśmy nawet wykonali w partnerstwie publiczno-prywatnym, bylibyśmy pierwszym tego typu miastem czy samorządem, który by przeprowadził tego typu inwestycje, trudną inwestycję. Ja nie ukrywam, panie redaktorze, że w momencie, kiedy podejmiemy już odpowiednie działania i rozmowy z potencjalnymi zainteresowanymi stronami, z punktu widzenia, mówię, inwestorów, zawiadomię Agencję Bezpieczeństwa Wewnętrznego i Centralne Biuro Antykorupcyjne o tym projekcie. To jest nieuniknione. Nie chciałbym, aby pojawiło się czwarte P. Muszę powiedzieć, że Panorama Leszczyńska jest <clears throat> teraz pierwszym medium, które może usłyszeć o nowych rozmowach z inwestorami, którzy są zainteresowani obiektami młynów. Jestem po rozmowie z ciekawym inwestorem, który chce zainwestować i notabene nie jest zainteresowany wybudowaniem Urzędu Miasta. Tak samo Plaza, która jest aktualnie właścicielem, w ogóle nie odpowiedziała nam, że są zainteresowani.
Ale wie, na jaki cel chciałby ten inwestor przeznaczyć ten obiekt?
Cel komercyjny, cel oczywiście związany z
Handel czy usługi mieszkaniowe?
inwestycją i mieszkaniową, i usługową.
Lofty?
Myślę, że tak, to byłoby ogromne przedsięwzięcie. Natomiast jesteśmy po rozmowach, z których wynika, że miasto musiałoby zmienić miejscowy plan zagospodarowania przestrzennego, aby dać możliwość inwestorowi wybudowania budynków tych mieszkalno-usługowych. Jesteśmy otwarci na wszelkie propozycje. Jeżeli wpłynie formalnie pismo ze strony potencjalnego nabywcy tej nieruchomości, podejmiemy działania związane ze zmianą miejscowego planu zagospodarowania przestrzennego.
Rozumiem.
Ja przypomnę, że ta procedura związana ze zmianą studium, a potem przyjęciem nowego miejscowego planu zagospodarowania przestrzennego trwa prawie rok.
Jest szansa, że może w skromnej formie, ale jednak Galeria Goplana powstanie? Są jakieś rozmowy na ten temat? No.
Są rozmowy bardzo zaawansowane, natomiast pragnę podkreślić i przypomnieć mieszkańcom, że nieruchomość przy ulicy Królowej Jadwigi składa się jakby z dwóch działek. Pierwsza działka to jest tak, tak.
Po Metalplaście i po Goplanie, tak? Upraszczając jakby.
Te dwie działki przecina ulica Krótka. No i przedsiębiorca, czy właściwie spółka, która jest nadal zainteresowana inwestycją, chce wykonać, zagospodarować jedną działkę pod, wybiorą tą działkę.
Którą? Jeszcze nie wiadomo, którą.
One są porównywalne, jeżeli chodzi o metraż. <clears throat> W tym momencie wybuduje, <clears throat> przepraszam, wybuduje obiekt handlowy.
Planowana jest inwestycja bardzo ciekawa, jeżeli chodzi o Śródmieście, czyli podziemny parking, który połączyłby te dwie działki. I w momencie...
Czyli galeria w skromniejszej wersji, tak?
Tak, ale prace projektowe już mogą się rozpocząć, tak zakłada inwestor, nawet może rozpocząć tą inwestycję w marcu przyszłego roku, natomiast nie ukrywa, że naturalnym partnerem w tego typu przedsięwzięciu powinno być miasto. Czyli mówimy o obiekcie na Urząd Miasta.
Czyli co, druga działka na urząd?
Natomiast my, zachowując zasady konkurencyjności i spokój i rozwagę, musimy rozmawiać z innymi inwestorami. Ja muszę powiedzieć, że już został złożony wniosek pewnej leszczyńskiej firmy, która mówi o tym, że jest w stanie nam wybudować na naszym obiekcie miejskim Urząd Miasta. Także zbieramy te oferty zainteresowanych stron i oczywiście, tak jak powiedziałem wcześniej, panie redaktorze, przy współpracy z tymi kancelariami prawnymi, instytucjami wybierzemy najlepszą ofertę. Celowo wpisałem do budżetu kwotę 160 tysięcy złotych na te analizy, ale to jest ta kwota, nazwijmy, która zabezpiecza nasze działania z punktu widzenia formalnego, aby i radni, i mieszkańcy wiedzieli, ile to kosztuje.
Tak, na te analizy, tak?
Rzeczywiście to są ogromne pieniądze, ale bez doradców i bez fachowców nie jesteśmy wybrać najlepszego wariantu związanego z budżetem miasta Leszna.
Rozumiem. Skąd nagła zmiana lokalizacji pomnika Stanisława Krakowiaka będzie, czy ma być przy placu Metziga zamiast rogu Słowiańskiej i Kościelnej?
To jest wynik dyskusji na ostatniej Komisji Kultury i Sportu. Propozycja także głównego architekta miasta Leszna i konserwatora zabytków. Wybraliśmy te miejsce, wskazaliśmy te miejsce, które będzie oczywiście przedmiotem dyskusji, szerokiej dyskusji tak.
Na skraju byłoby to tego placu, czy tego parku.
To jest jakby mocne zaakcentowanie, ponieważ planujemy inwestycję też bardzo ważną z punktu widzenia miasta, wybudowanie biblioteki właśnie na placu Metziga. Chcemy, żeby ten plac Metziga...
Ale ten pomnik dość daleko od biblioteki by stanął, tak?
Tak, ale też przygotowujemy koncepcję na przebudowę całego deptaku. To już się pomału dzieje. Ja myślę, że to też jest aprobata rodziny, bo sam projekt, który powstał, był uzgadniany cały czas z rodziną. Nie chcieliśmy popełnić tego błędu, jak w przypadku pomnika Alfreda Smoczyka, gdzie później siostra Alfreda Smoczyka rzeczywiście była zszokowana projektem artysty. Tu cały czas pracowali z nami członkowie rodziny. Taka została wybrana lokalizacja na ulicy Chrobrego była pierwotnie wpisana do projektu.
Lewica zresztą taki pomysł zgłosiła.
Tak, natomiast to wynika z takiej analizy i rozmów ze specjalistami. Myślę, że to będzie fajne miejsce i na najbliższej sesji będziemy na ten temat dyskutować i podejmiemy uchwałę.
Na najbliższej sesji będzie głosowana ta uchwała. Czy szalety na rynku ostatecznie zostaną? Ja wiem, że to temat może niepoważny, ale dosyć ważny mimo wszystko dla wielu mieszkańców, którzy mówią, po co je likwidować, skoro są tam od okresu międzywojennego, bo przypomnę, że powstał za czasów burmistrza Kowalskiego. Nie mało kto pamięta, czy zna, słyszał o tym.
Tak, burmistrz Kowal, tak. Przyjmował prezydenta Wojciechowskiego w 1990.
No i co z tymi szaletami na rynku?
To znaczy tak, po pierwsze, żeby one spełniały przepisy prawa budowlanego i ten obiekt musi być przystosowany także na potrzeby osób niepełnosprawnych, tak.
Czyli winda jest potrzebna, tak?
Z drugiej strony wychodzę z takiego założenia, że szalety miejskie w centrum miasta będą. Zagospodarujemy budynek komunalny, który, czy obiekty, pomieszczenia naszych budynków komunalnych. Takie lokalizacje już przekazał mi dyrektor Szafranek. Trwają prace archeologiczne. Wydaje mi się, że ten obiekt, który dzisiaj nazywamy szaletem miejskim w cudzysłowie, przepraszam za kolokwializm, może być przeznaczony także na mały skansen historyczny, czyli będzie można w podziemiach, tak, z badań archeologicznych już można powiedzieć, że są ciekawe wnioski, bardzo ciekawe.
Czyli tam w podziemiach by się tak znalazł?
Dzisiaj spotkałem się z archeologami, którzy poprosili o rozszerzenie wykopów. Znajdują się ciekawe miejsca, natomiast można zobaczyć, jaki jest układ warstw i być może zrobimy coś na skalę miniaturki muzeum w Krakowie pod Sukiennicami. To też jest wynik badań archeologicznych, a później realizacja tego zadania.
No ale Leszno nie ma takiej bogatej historii.
Ale właśnie, panie redaktorze, to, co odnajdują archeolodzy, to są coś, tego nie było jeszcze w historii. Bardzo ciekawe analizy i muszę powiedzieć, że robiąc wykopy na rynku, nikt się nie spodziewał, że odnajdziemy na przykład elementy budynków, tak? Tak jak w jednym i w drugim wykopie z przełomu XVI-XVII wieku.
Ale korzeniów Mieszka tam nie znajdziecie.
Nigdy nic nie wiadomo. Badania, które zostaną rozszerzone o kolejne metry kwadratowe, odpowiedzą nam na pytanie, co rzeczywiście zostało znalezione właśnie w tym drugim wykopie. Ja myślę, że i też nie ukrywam, że chciałbym, aby pewien element ziemi czy elementów, które pojawiły się w tym wykopie, został odtworzony w ten sposób, że staniemy sobie i na przykład poprzez jakąś element przezroczysty, płytę, będzie można zobaczyć sobie układ warstw ziemi. To jest też bardzo ciekawe i na dni Leszna ustaliliśmy sobie, że archeolodzy będą do dyspozycji i będą pokazywać jeszcze raz mieszkańcom Leszna, jak miasto budowało się właśnie poprzez układ warstw, no i co się odnalazło w tych ciekawych miejscach.
Ile jest wolnych środków w budżecie i na co je przeznaczycie? Bo różne liczby, miliony fruwają w powietrzu i przyznam, że to sam się gubię. 16, 10, 8, 3. Może usystematyzujmy.
To znaczy tak, jeżeli chodzi o podział wolnych środków, to po pierwsze 3 miliony spłaty wcześniej zaciągniętych zobowiązań.
Miało być więcej.
To jest, miało być więcej, ale to też wynika, tak na marginesie, panie redaktorze, poprosiliśmy wydziały, jednostki, a także kluby radnych o propozycję podziału tych wolnych środków. Także same jednostki same nasze jednostki miejskie złożyły wnioski prawie na 18 milionów, także koncert, ale to są niektóre zadania są bardzo potrzebne i musimy je rozważyć.
I się uzbierało. No, koncert życzeń zawsze będzie, to jest normalne. Dobrze, czyli 3 miliony to trzeba na spłatę przeznaczyć.
Tak, 2 miliony 700 już jakby było w budżecie pierwotnym wykorzystanym też na spłatę wcześniej zaciągnięte zobowiązania.
Pozostałe wykorzystane. W tym bieżącym, tak? Czyli już 6 nam prawie odchodzi, tak?
Tak,
A jeszcze 10 mamy, tak? Około.
tak, zostaje także milion złotych kwoty, która będzie nieruszalna w budżecie.
Czyli zapas jakiś taki, rezerwa.
Może będzie troszeczkę mniej, bo ona nadal się zmienia. Jeszcze będziemy dokonywać w formie auto.
Ale na jaki cel?
To znaczy to jest zostawione w budżecie w formie ewentualnie kolejnych naszych, tak, to się ogólnie nazywa rezerwa, ale chcielibyśmy to zachować, bo w tym momencie tak, ruszają konkursy WRPO, inne konkursy i być może pojawią się na tyle ciekawe, tak, 1,5 miliona złotych na zadania związane z inwestycjami realizowanymi przez Miejski Zarząd Dróg i Inwestycji.
Czyli taka rezerwa. No to mamy 9 milionów. Dalej idźmy. No właśnie, o tych drogach chciałem zapytać. Jakie drogi na tym skorzystają? Tak możemy przykładowo.
Na przykład
Czy od podstaw będą budowane gruntowe, czy będą modernizowane?
będą gruntowe. Ten wykaz, panie redaktorze, ten wykaz to jest prawie 15 pozycji, bo tam są i kanalizacja deszczowa, i przebudowa chodników.
No, to rozumiem, czyli tam... Ale nie ma wśród nich takich znanych ulic typu i dyskutowanych jak 55 Pułku czy Strzelecka, bo tutaj się mieszkańcy domagają gruntownej modernizacji tych dróg.
Tu już mówię, to akurat w tym przypadku ulica Strzelecka będzie realizowana w przyszłym roku w ramach schetynówek i to jest obligo i to jest...
A co z 55 Pułku? Ja tam jeżdżę codziennie, trochę prywatyzm zastosuję.
Jeżeli, panie redaktorze, 55 Pułku rozmawiamy, dyskutujemy i prawdopodobnie będzie trzeba znaleźć środki finansowe w budżecie miasta Leszna na zrealizowanie tej inwestycji.
Ona wygląda jak ser szwajcarski.
Notabene kosztem dróg gruntowych. Ja pamiętam, wielokrotnie Panorama Leszczyńska właśnie pisała też o tym, że drogi gruntowe w dzielnicach Zaborowo, Gronowo i Zatorze nie są realizowane kosztem tych dużych inwestycji.
Mhm, tak.
Więc teraz trochę chcecie wrócić, tak, do tych na peryferiach.
Bo to znaczy jeszcze jest, tak, ale jeszcze jest ważna kwestia przebudowy ulicy Święciechowskiej, tak? To jest jeden z najważniejszych też traktów w tym
Ale on nie będzie teraz robiony w ramach tej rezerwy, tej nadwyżki, tak?
nie. Tu skupiamy się na drogach
Dobra, to zamykamy na razie temat dróg i zostaje nam jeszcze trochę milionów.
półtora miliona na oświatę, 1,5 miliona na nie, to tam nie ma podwyżkach.
W tym podwyżki? Mówimy o modernizacji obiektów, tak?
Mówimy o remontach i inwestycjach. Przepraszam, pół miliona,
No właśnie. Coś mi się nie zgadzało.
pół miliona. Następnie na pewno znajdą się środki finansowe na małe granty w dziedzinie kultury i sportu, które będzie dysponował Wydział Kultury i Sportu. Na pewno znajdą się środki finansowe na wsparcie Komendy Miejskiej Policji,
Czyli zewnętrzne też podmioty typu szpital chyba też, tak?
Komendy Miejskiej Państwowej Straży, tam szpital 400 tysięcy. Będą także środki na wynagrodzenia, może inaczej, może nie na wzrost wynagrodzeń, tylko na regulację.
No właśnie, na regulację płac, tak? To ile średnio pracownik <clears throat> dostanie? Niewiele chyba.
Średnio wcześniej było zaplanowane 2%, natomiast tak może taki klucz przyjęliśmy, bo na przykład pracownik z 20-letnim stażem miał mniejszą podstawę pensji zasadniczej od pracownika, który został przyjęty rok temu, 2 lata temu i wykonywał te same zadania.
Rozumiem. Czyli ze starego portfela jakby był, tak? <laughs> Można powiedzieć.
No i to wywołało może nie konflikty, ale też
I przy tej okazji chcecie to wyrównać, wyprostować.
i to tak samo regulujemy kwestię różnic wynagrodzeń naczelnikom, bo były bardzo zróżnicowane, naprawdę ogromne różnice.
A to równanie będzie w górę raczej, nie w dół.
Natomiast ono idzie w górę, ale w ramach kwoty, którą zabezpieczyliśmy, to jest 530 tysięcy, ona jeszcze może ulec pewnym zmianom, ale to są drobne zmiany. I tu, panie redaktorze, mogę powiedzieć tak, że średnio pracownicy, niektórzy otrzymają wynagrodzenie 100 zł brutto większe, ale są pracownicy, którzy wcześniej mniej zarabiali i mogą spodziewać się podwyżki w granicach 300-400 zł brutto w ramach tej kwoty.
No to się ucieszę.
Ja przypomnę, że 1% podwyżki dla urzędników, wszystkich urzędników w Urzędzie Miasta, to jest kwota 1 miliona złotych. Także w tej puli, którą zabezpieczyłem w budżecie, no, znaleźliśmy bardzo ciekawy klucz, który na pewno zadowoli wszystkich pracowników Urzędu Miasta.
Wśród wydatków jest też zaproponowana kwota 150 tysięcy na samochód służbowy. <clears throat> Niektórzy mówią, dobre auto można kupić i za 100 tysięcy.
Ale to jest kwota, która została wpisana. Ja powiedziałem, wszyscy skupiają się na kwotach, które Szacunkowo wpisujemy, tak?
Czyli niekoniecznie tyle, całą kwotę trzeba wydać.
Potem <clears throat> nie będziemy wydawać. Ja chcę, żeby ten samochód na potrzeby Urzędu Miasta, nie prezydenta, bo naprawdę rzadko jeżdżę, przez weekend ten samochód nie jeździ, a on służy pracownikom Urzędu Miasta, którzy naprawdę jadą do Urzędu Marszałkowskiego, do Urzędu Wojewódzkiego, do Warszawy.
Mhm.
On jest bardzo potrzebny. Natomiast to została taka wpisana kwota, ona nie wydamy na pewno pieniążków na mega, przepraszam, furę, tak?
Rozumiem.
Ale ten samochód jest potrzebny tylko dlatego, że on no, musi być już po prostu nowy, a stara nasza Laguna będzie przekazana na potrzeby Miejskiego Zarządu Dróg i Inwestycji. Ktoś w komentarzach, tak mi mówili, bo nie czytam komentarzy, mówi, że dla osób niepełnosprawnych jest ten, no jest, to jest to dla Miejskiego Zakładu Komunikacji.
No jest też taki wydatek, nie? No raczej tu chyba nie należy oszczędzać, nie?
Dzisiaj jeszcze rozmawiałem, że to będzie samochód, który będzie kosztował 200 tysięcy, tak?
Rozumiem.
Także dokonamy autopoprawki.
Inna kontrowersja. 50 tysięcy na projekt zagospodarowania terenu przy ulicy Wojska Polskiego, czyli podbudowę pomnika smoleńskiego.
Czy kontrowersja? Kontrowersja?
No, nie, no, patrząc na komentarze, to ludzie mówią tak. Po pierwsze, nie pytali, czy w ogóle budować taki pomnik. Po drugie, nie były konsultacji w sprawie lokalizacji. Jest wyznaczony teren, tak?
Jest wyznaczony teren, ale to nie jest teren, który wyznaczył prezydent miasta Leszna, bo pracuje, no to są politycy od lewa do prawa, tak?
A kto zaproponował to?
Lewica nawet mocno akcentuje budowę takiego pomnika, bo ja chciałbym powiedzieć tym wszystkim malkontentom, że wielu moich kolegów wcześniej posłów Platformy Obywatelskiej zginęło w tej katastrofie.
Nie, bo jest argument mieszkańców, że no ale tam nikt z Leszna i okolic nie zginął, nie?
Koledzy...
Taki powiedzmy. Więc dlatego stawiać taki pomnik.
No, ale jest to propozycja polityczna ugrupowań od Sojuszu Lewicy Demokratycznej, bo uczestniczy w tym.
Czyli tu jest konsensus, tak?
To jest konsensus.
Wśród polityków.
Ja nie spotykałem, ja ani razu nie uczestniczyłem w tym zespole, który pracuje i były wskazane różne lokalizacje. Jeżeli jest...
Miejsce jest dobre, bo to osiedle jest takie już trochę starsze osoby mieszkają, a myślę, że to jest tak też trochę pod...
Ale 50 tysięcy chcemy przygotować nie na sam skwer, na ten trójkąt.
Ja rozumiem, tak, to jest na projekt zagospodarowania.
Proszę pamiętać, tak, ale proszę pamiętać też o tym, że jest tam problem z ptaszkami, tak, z zabrudzonymi chodnikami.
O, jest poważny, tak. Ale co, wytniecie te drzewa wszystkie?
Nie, no będziemy chcieli po prostu to zrewitalizować. Te miejsce będzie bardzo ciekawe, jeżeli chodzi o kolejną przestrzeń zieloną, którą można poprawić. To nie jest pomysł prezydenta Łukasza Borowiaka, aczkolwiek niektórzy malkontenci będą w ten sposób pisać, ale gdyby zagłębili się lub gdyby był rzetelnie napisany dany artykuł, to mogliby się dowiedzieć, że jest to inicjatywa polityczna wszystkich sił politycznych działających i w naszym kraju. Ja mówię tu o Sojuszu Lewicy Demokratycznej, Platformy Obywatelskiej, a ja nie jestem w żadnej partii i akceptuję tą propozycję. Jeżeli jest taka wola, no to uszanujmy to. No, zobaczymy, czy inne środowiska typu KOT będą bojkotowały.
I na koniec jeszcze o jeszcze jednej inwestycji. Podobno zaoszczędziliście ponad milion, 1 400 000 na przetargu na modernizację Dekana i Kiepury, ale jeszcze umowa nie jest podpisana.
To znaczy, nie, to jest zawsze procedura, która ma związek z uzupełnieniem pewnych braków formalnych ze strony wnioskodawców.
Są jakieś problemy? I kto wygrał przetarg?
No, wygrała firma leszczyńska Drogi i Ulice.
Konsorcjum czy samodzielnie?
Konsorcjum, przepraszam. I tu mogę powiedzieć, że rzeczywiście kwota jest dosyć zaproponowana przez wykonawcę, dosyć ciekawa. Tu jeszcze pragnę przypomnieć, bo pan redaktor przecież blisko mieszka. Ja ostatnio biegłem tam i tak się zastanawiałem o ten chodnik, który został wykonany przed wyborami. Mówię, to jest też kuriozalne.
No właśnie. Czy to rozbierać, czy zostawić?
Ten odcinek będzie, no będziemy musieli rozbierać, tak. Rury MPC-owskie, te, które są, idą wzdłuż ulicy Dekana, one zostaną pięknie wymalowane i, bo to jest ogromny koszt, to jest koszt wielomilionowy, żeby schować.
No, zakopanie tego to by kosztowało.
Natomiast ten odcinek który rur MPC-owskich, który przechodzi z ulicy na ulicę, on zostanie rozebrany w przyszłym roku, po sezonie.
Czyli nie będzie takiej bramy wjazdowej, tak?
Nie będzie takiej bramy wjazdowej.
To zostanie zakopane w ziemi, tak?
Tak, ale zostanie zakopane tylko dlatego, że MPC musi zaplanować, bo w tym roku będzie po sezonie grzewczym demontował, panie redaktorze, na ulicy Mickiewicza, tak?
Rozumiem.
Myśmy to zostawili, bo proszę zobaczyć, część rury jest wymalowana, część nie, a tylko dlatego, że po prostu będziemy chować to.
No przypomnij, tam nowy ważny element, powstanie rondo na skrzyżowaniu <clears throat> Kiepury i Zamenhofa.
Bardzo, bardzo ważne też.
Zastanawiam się tylko, jak zorganizowane będą roboty, żeby w tej części miasta, nie chodzi o mnie, ale chodzi o szpital, o dojazd do sklepów, galerii.
Wszystko będziemy uzgadniać, tak, na pewno będą problemy.
To będzie duże przedsięwzięcie logistyczne, żeby to zorganizować.
Tak, już przepraszam mieszkańców za problemy i korki. Natomiast wszystkie uzgodnienia, jeżeli chodzi o organizację ruchu, będą uzgodnione z Komendą Miejską Policji, ze Strażą Pożarną, a także oczywiście z Wojewódzkim Szpitalem Zespolonym. Ja mam nadzieję, że w momencie podpisania umowy już przekażemy plac budowy i rozpoczną się szybko prace.
To kiedy ruszy budowa? W maju jeszcze?
Ja myślę, że na początku czerwca powinniśmy już widzieć do października, także, ale będą posuwać się bardzo szybko, bo zadanie będzie podzielone na etapy.
Termin do października chyba jest.
Zobaczymy, jaka będzie propozycja samego wykonawcy. Ja się cieszę, że ten odcinek zostanie wyremontowany. Będziemy jeszcze, tam będzie w ogóle fajna przestrzeń dla rowerzystów, dla pieszych.
Ona będzie przebiegała ścieżka rowerowa, tak?
Tak, no i potem ewentualnie można zastanowić się nad tym, żeby zrewitalizować ten park, bo on też wymaga już takiego innego podejścia.
Będzie poprowadzona. Tak, też by się przydało. O każdą zieleń w mieście trzeba dbać.
Tak, zdecydowanie, panie redaktorze.
I tym optymistycznym akcentem kończymy dzisiejszą rozmowę. Moim gościem był prezydent Leszna, pan Łukasz Borowiak.
Dziękuję bardzo.
Dziękujemy. Dziękujemy Państwu.